Witam dzisiaj jeszcze raz. Chciałem Wam pokazać to pszenżyto, które było siane tutaj w połowie października rozsiewaczem do nawozu. To pole było wtedy wyrandapowane i w ten mulcz taki było siane właśnie to pszenżyto. Tak ono wygląda. Słoneczko świeci. Tutaj jeszcze jest ta esparceta. Została z ubiegłego roku. Tak jak mówiłem, pryskałem ją i jej ten glifosat, zamiennik tego Roundupu, nie brał i ona tutaj została. Widać, jest jej sporo. Pszenżyto jest takie, jakie jest. Nie chce mi się wchodzić tutaj w butach, ale trudno, trzeba iść. Jest bardzo mokro, ale esparceta ładna. Nic jej się nie stało. Troszkę jest pokręcona, widać. No ale nic, trzeba będzie i tak poprawić od dwuliściennych. No i jest tak, jak jest. Termin siewu mocno opóźniony, ale jest zielona. Dzisiaj już zaczęliśmy walczyć z chwastami dwuliściennymi. Tam jest taki placyk jakiś taki, coś bardzo tutaj słabo. Ale tutaj troszkę lepiej to wygląda. Nie wiem, czy widać, ale jest dosyć równomiernie to rozsiane. Ja tutaj nie widzę żadnych mijaków. Jak jutro pogoda pozwoli, to jutro tutaj wjeżdżamy z opryskiwaczem na chwasty dwuliścienne. No i ewentualnie może uda się jeszcze nawozy rozsiać. Dobra, to na razie.